Kim jest Bóg? Trzeba rozbudzać i podtrzymywać pragnienie poznawania Boga. Rozbudzać i podtrzymywać. Kim jest Bóg w sobie, Bóg w trynitarnych relacjach, a zwłaszcza kim jest Bóg dla mnie, kim ja jestem dla Boga. Oto pytania, które winny nas nieustannie, im dalej w życie, tym bardziej winny nas interesować i pasjonować. Święty Tomasz z Akwinu, mając cztery lata, zamęczał swoje otoczenie pytaniem, kim jest Bóg? Nie mógł uwolnić się od tego pytania przez całe życie. Dietrich Bonhoeffer wyznaje: chciałbym mówić o Bogu nie na marginesie, ale jako o sprawie zasadniczej, nie w słabości, ale w pełni sił, nie w związku ze śmiercią i winą, ale w związku z życiem i dobrocią człowieka. Jak często i z jaką intensywnością noszę w sercu żarliwe pragnienie, by Pana Boga poznawać. Jak często rozmawiam o Bogu jako o sprawie zasadniczej. Obyśmy jak Filip, uczeń Jezusa, prosili często: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy.
W Księdze Powtórzonego Prawa w rozdziale czwartym, wierszu trzydziestym dziewiątym słyszymy taką zachętę. Poznaj dzisiaj i rozważ w swym sercu, że Pan jest Bogiem, a na niebie wysoko i na ziemi nisko nie ma innego. Poznaj i rozważ. Niestety często bywamy bardzo dalecy od poznania, od chęci poznawania, a i od kontaktu z Bogiem prawdziwym. W listach starego diabła do młodego Lewis wkłada w usta kusiciela słowa pełne drwiny w stosunku do ludzkich błędów na modlitwie, błędów tyczących się właśnie odniesienia do Boga. Tak pisze: znałem wypadki, gdzie to, co pacjent nazywał swym Bogiem, w rzeczywistości umiejscowione było w lewym górnym kącie sufitu sypialni, albo też w jego własnej głowie, lub też w krucyfiksie na ścianie. Lecz jakąkolwiek miałaby być natura tego złożonego przedmiotu, musisz w dalszym ciągu pilnować, aby modlił się on, ten pacjent, aby modlił się on do niego, do tego przedmiotu, do rzeczy, którą on sam powołał do istnienia, nie zaś do osoby, która jego samego do istnienia powołała. Albowiem jeśli kiedykolwiek pojmie to rozróżnienie, jeśli kiedykolwiek świadomie skieruje swe modły nie do tego, czym ja myślę, że jesteś, lecz do tego, czym ty sam wiesz, że jesteś, a więc jedno to, co jest produktem mojej myśli, a drugie to sam Bóg. Jeśli człowiek skieruje te modły po prostu do Boga, mówi to nasza sytuacja tych korespondujących ze sobą demonów, to nasza sytuacja momentalnie stanie się rozpaczliwa. W kwestii poznawania Boga trzeba solidnie i przez całe życie dopytywać się, jak święty Tomasz i podług zachęty z powtórzonego prawa, dopytywać się, kim jest Pan Bóg. Trzeba rozbudzać, rozniecać to pragnienie poznawania Boga. Z drugiej strony trzeba jak ognia strzec się fałszywych obrazów Boga.
A w pewnym sensie nade wszystko trzeba strzec się ubóstwienia siebie samego. I to ubóstwienia czasem pod osłoną zewnętrznych praktyk religijnych. Trzeba także bardzo wystrzegać się zniechęcenia w szukaniu Pana Boga. I również nie wolno ulec zmęczeniu, o czym w jednej ze swych modlitw mówi święty Augustyn. Byłoby źle, gdybyśmy sądzili, że mając tych trochę lat życia, że już Pana Boga znamy i posiadamy i że w związku z tym można się zająć czymś innym, ciekawszym, ważniejszym, bardziej użytecznym. Byłby to znak, że zadowoliliśmy się Bożkiem, a nie Bogiem tajemnicą, nie Bogiem, o czym jeszcze więcej za chwilę, Ojcem. Wszystkie nasze dotychczasowe myśli o Bogu, idee Boga, obrazy, to wcale jeszcze nie sam Pan Bóg, który wszystko przekracza, wszystko przenika i wszystko niesie, stwarzając swą wszechmocą i miłością. Czy staram się przeżywać obecność Boga wszędzie, skoro tak bardzo wszystko jest Jego, dziełem Jego miłości i wszechmocy? Kolejny punkt, ale jak do tego przeżywania Bożej obecności dochodzić? Psalmista daje nam tu pewną radę. Wskazuje na konieczność pewnego wysiłku wpatrywania się w świątyni, jak mówi, wpatrywania się w Boga tak, by ujrzeć Jego chwałę i Jego potęgę. Można tak człowieka zachęcać do tego wpatrywania się i wypatrywania Boga, ponieważ każdy jest zdolny do szukania i znajdywania Boga na mocy tego, że Bóg stworzył nas do siebie podobnymi. Ale nie jest to tylko sprawa zdolności poznawczej, ale jest to także sprawa serca, a w sercu każdego człowieka, jakby na dnie serca żyje tęsknota za Bogiem, żeby Go poznać, żeby się z Nim spotkać i zjednoczyć. W psalmie sześćdziesiątym trzecim tak się modlimy: Boże, Ty, Boże mój, Ciebie szukam, Ciebie pragnie moja dusza, za Tobą tęskni moje ciało, jak ziemia zeschła, spragniona, bez wody.
Tę samą prawdę o sercu człowieka wyraził święty Augustyn, mówiąc: stworzyłeś nas, Boże, jako skierowanych ku sobie i niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Tobie, o Boże. Nasz współbrat ojciec Siwek w książce dzisiaj może mniej znanej czy czytanej, tak opisuje to ludzkie otwarcie na Boga i tęsknotę za Bogiem w książce W pogoni za nieskończonością. Podczas gdy świat widomy ze swymi małostkowymi troskami codziennymi nas męczy, nuży i ściska i pomimo codziennego z nim obcowania wydaje się nam tak obcy, tak głęboko poniżej nas stojący. Podczas gdy świat tak się jawi, to owa nieskończoność jest nam tak swojska, tak wrodzona, tak nas rozszerza, tak ubogaca, tak uszlachetnia i tak uszczęśliwia. Jest to coś niesłychanie wielkiego, dobrotliwego, słodkiego i wzniosłego. Jest to głębsze życie duszy, do którego wszystkie jej władze jakby siłą magnetyczną są przyciągane. I tu pewien obraz, jak słaba, jak nieszczęsna jest ryba wyciągnięta z oceanu. Drga konwulsyjnie na piasku i rzuca się gwałtownie, jakby się chciała rozbić w kawałki i przyspieszyć swój zgon. Lecz niech nadejdzie olbrzymia fala i zaleje ją. Zupełnie podobnie rzecz się ma z człowiekiem. Dotąd się nie czuje dobrze, dopóki na ocean nieskończoności nie wypłynie. Dziś ten wymiar, a może i ten język są chyba trudniej zrozumiałe. Nie jeden sądzi, że nie może mieć już więcej żadnej wiary w ideał, żadnej myśli górnej, żadnej tęsknoty za nieskończonością, aż nagle czuje, że bez nieskończoności żyć niepodobna. I dodaje, gdyby tak naprawdę stanęła przed nami nieskończoność, nie abstrakcyjna, ale na wskroś realna, nie w formach oderwanych, ale konkretnych, nie idea, ale osoba, nieskończenie nas kochająca. Czyż nie mielibyśmy się jej rzucić w objęcia, otworzyć przed nią wolę naszą, serce nasze, wyobraźnię naszą, rozum nasz? To oczywiście podprowadzenie pod tajemnicę wcielenia.